MasterCheater dziewiętnaście, a to jest kolejny odcinek z The Sims cztery. A tak bardziej dokładniej to już jest czwarty. Eee, dzisiaj po prostu... Dobra, ty jesteś pisarzem. Powinieneś czytać książkę. Dobra, to... No dobrze, jesteś spięty i to dosyć bardzo. Masz pracę za trzy dni, tak więc dobra. To sobie może pogotujesz. Mm. A zrób sobie grillowany ser. Później mm, poczytasz książkę. E, Love in the... No, poga- poczytaj sobie o miłości do kanapki. Dzisiejszy odcinek wyszedł trochę później, ponieważ miałem dużo... Miałem po prostu ciężkie zadanie domowe. A, ty nie byłeś... Dobra. Nie wiem, co ja wtedy myślałem. Dobra, najpierw pójść do toalety. Później sobie poczytasz tą samą książkę. Po prostu miałem bardzo trudne zadanie do szkoły i musiałem je skończyć, ale powiedziałem, że jak już wam mówiłem, że będą filmiki trzy razy w tygodniu, nawet czasem więcej postaram się, to chcę się trzymać tego. Ty czytasz tą książkę? No tak. Tak, czytasz. Dobra. Niech trochę jeszcze poczyta. Niech skończy. O, już jest okej z nim. Pójdziesz spać, jak wstaniesz, to pójdziesz się wykąpać. No, pod prysznic. Um, zjesz coś. No, ty nie dałeś tego do lodówki. Zjesz leftovers. I... Hmm. Pozna... Um, I tak za trzy dni. O, to posprzątasz tutaj. Clean up. Może poznasz kogoś. Tak, poczatuj sobie. Bo oczywiście musisz sobie znaleźć swoją miłość, nasz kochany Simie.
Oj, o Jezu. Ja czasem nie, um- nie umiem ogarnąć tej, tego sterowania w Simsach. Nie wiem jak wy. Czasem to jest po prostu takie skomplikowane ogarnąć to wszystko. Dobra, to posprzątałeś. Jak poczatujesz sobie, to pęcherz ci już trochę zsiada. To później będziesz mm, ćwiczył pisanie. Dobra. To lepiej teraz, żeby mieć kolejny poziom w pisaniu, żeby później jak będę, będzie Bartek nasz pisać książki, to żeby były już na wyższym poziomie niż jakby zaczął na pierwszym i więcej by zarabiał. Będą wtedy bardziej ciekawe. Dobra. Chyba powinieneś skorzystać i przeczytać coś. A czy się od nowa? Nie, to nie idzie od nowa. Za dwadzieścia dwie godziny idziesz do pracy. To jednak nie za trzy dni było wtedy, tylko za dwa. Tylko jeszcze północ się nie zbliżyła. Dobra, to już idź do toalety, przeczytasz i pójdziesz do pracy. Postaram się, żeby filmiki były około dwadzieścia trzydzieści minut, bo mi się wydaje, że one są wtedy ok, jeśli chodzi o długość. Na przykład seria z Minecrafta będzie na początku tak piętnaście dwadzieścia minut, ponieważ na tą chwilę to mi się w serii Lama, e, Lama Lami to po prostu na razie my eksplorujemy, szukamy miejsca, budujemy się, a jak będą już bardziej ciekawe rzeczy, to będą filmiki dłuższe. A na przykład w Don't Starve już filmik jest, filmiki są dłuższe. No, ostatnio był dwadzieścia dwie minuty, ponieważ jest coś ciekawszego. Są łącznie trzy osoby, grają ze sobą i jest ciekawiej moim zdaniem. Ponieważ więcej rzeczy się dzieje. Czemu ty zostawiasz jedzenie na podłodze? Powiedz mi. Jak ty się zachowujesz?
Mm, za ile ty masz pracę? Za szesnaście godzin. Co w tym? Dobra, w tym czasie możesz chyba poczy- potrenować. Dobra, nigdy syfu nie zrobiłeś. To dobrze, chociaż tyle. Chociaż tyle mogę powiedzieć. Chociaż tyle. Dobrze, że... Zawsze mnie zastanawiało, bo e, gdzieś czytałem, że chyba język, którym posługują się w Steamie, to są po prostu kilka języków złączonych razem. I się zawsze ciekawiłem, czy to po prostu użyli byle jakie słowa, czy po prostu użyli prawdziwe słowa, prawdziwe wyrazy i naprawdę jeżeli ktoś by się nauczył tego simowego, to by coś zrozumiał. Nie wiem. To czasem, to wydaje mi się trochę interesujące. Nie wiem jak wam. Dobra, wstaniesz, wykąpiesz się i coś szybkiego. A, sody wypijesz. Fokusowany to chyba by wypadało, żebyś ćwiczył pisanie. Jak masz fokus, jak masz skupienie. A nie, ty nadal głodny jesteś. Dobra, na razie nie jesteś aż tak głodny. Dobra, to teraz, bo za godzinę do pracy, to teraz coś zjedz na szybko. No i idziesz do pracy i pracuj ciężko. Żeby, żeby już mieć ten awans, żeby już być chociaż na tym drugim poziomie. Głodny jesteś, zabawy nie masz. Dobra, to teraz... A, no i po pracy. Dobra, promocji. Hmm. O, widzicie, przez to, że ćwiczyliśmy to pisanie, już jesteśmy na drugim poziomie i tylko jedyne, co musimy, to przeczytać książkę. Dobra. Pracujesz jutro.
To... Dobra, przeczytaj książkę, bo ciebie to interesuje. Ale tym razem coś innego. My P C to Polka. Ciekawi mnie tytuł, więc przeczytaj to. Tak, to daje trochę zabawy. Dobra, to może przez to... A połów ryby. Może to cię zainteresuje. I będzie to już to sto procent. Oj. No nie, w kuchni coś śmierdzi. Dobra, później to, to posprzątasz. Idź połów ryby. Później zjesz coś na szybko i pójdziesz spać. Czasami Simsy mi się wydają takie monotonne, że no nie wiem, czy nie wiem, czy wam też się tak wydaje, że po prostu Sim wstaje, idzie, je, myje się, sprząta do pracy lub do szkoły i tak codziennie. I tak czasem coś się stanie, ale dobra. Zjesz i pójdziesz spać. No, zrobiłeś coś. Dobra, to masz tutaj jako nagrodę. Mm. O! No to całkiem interesujące. Użyj, zjedz. Umyj się. U. Mm, masz średnie kontakty z osobami w pracy. To bardzo słabo ci powiem. Jak masz znaleźć swoją miłość, to chyba szybko fajnie by było, żebyś to zrobił. To mm, dzisiaj nie będziesz... A nie, ty jutro do pracy. Dobra, to wiesz, co ty zrobisz? Ty pójdziesz na siło... Nie, co ja robię? Hm.
Dobra. Gdzie ty mógłbyś sobie pojechać? Nie pojedziemy do osoby, do parku chyba nie, do księgarni, no... Miałoby to sens, ponieważ ty jesteś pisarzem, ale nie. Pójdziesz na siłownię. Yy, z nikim nie pojedziesz. Pojedziesz sam. Może znajdziesz kogoś. Może się z kimś zaprzyjaźnisz. No przydałoby się. Tak więc... Dobra, tutaj jest bar. Okej, dobra, to... Mm, poćwiczysz tutaj. Dobra. Ale trochę lag był. To kiepsko. No, a po czym... O, dobra, to może się z... Mm. A zrób to tak. A... Halo? Zapraszasz ją? A, nie. Oczywiście, że nie. Ej, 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 gdzie ty uciekasz? Halo? Co to ma być? Od razu tyle simów? Nie no, to jest na łatwiznę, ale tak... E, friendly? Przy... Ja nie chcę w grupie, ja chcę z nią. Halo? Co to ma być? Ja chcę się z nią zaprzyjaźnić. O! Już, już są plusy. E... Powiedz kawał o kaczkach. Na pewno to... Na pewno przez to cię polubią. Nie bij się z workiem, tylko pogadaj z nimi na temat... Nie wiem. Potrzebujesz miłości, przyjaciół. Nie bij się z... No, cudownie się bijesz. No. Wiem, że nie lub... A, tam to uciekło, dobra, no to czyli to. E, po, pogadaj po, o pomysłach.
Mm, friendly. Pogadaj o ulubionym autorze. Teraz będziesz mógł się pobić, ponieważ, dobra, pojechałeś na siłownię, więc możesz. Dobra. Cudownie się bijesz. Fantastycznie. Nie wiem jak was, ale zawsze mnie tak, takie coś śmieszyło, że niektórzy ludzie mówią, ja umiem się bić, wszystko, wszystko i nagle tak łapami rzucają wszędzie i to mnie tak zawsze śmieszyło. O, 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 przyszli do ciebie. Co? To wszystko przez te różowe włosy. Przykuwasz uwagę. Motywują mnie do pracy, dziękuję. Yy, friendly. Albo krzyczeli na mnie. Wszystko możliwe. Yy, zapytaj się ulubionego autora, bo o ty, ty o niczym innym nie potrafisz gadać. Bo jesteś pisarzem, to będzie tak: ja będę twoim ulubionym autorem. Co ty mu dałeś? Skąd ty to wziąłeś? Dobra, ja się nie pytam. Do limitów, trenuj, no, dajesz. A ci gadają sobie przede mną. I pompki jeszcze robi. O, już drugi poziom. Trochę nie widać tego, że masz mięśnie jakiekolwiek. Ja wiem, że najpierw masa, później mięśnie, ale no... Nie myślałem, jak tworzyłem tego sima, że kiedykolwiek będę, będę chciał pójść na siłownię. No dobra, higiena już trochę kiepska, ale u góry pójdziesz się kąpać. Dobra, tutaj już koniec, pobiegaj sobie. Bo czemu iż nie? No i zabrała mi bieżnię, co za... To nie tak miało być. Tutaj. Nie gadaj z nimi. Masz z nimi jakieś kontakty, ale... O! To ta, to ta przyjaciółka. Eee... <laughs> Eee, powiedz kawał o kosmitach. O, ten flirciarski. Dobra, to ja lepiej nie przeszkadzam w flircie.
Nie wiem, jak wychodziliście na siłownię, ale jak ja chodziłem na siłownię, to tyle osób nie było dookoła i nie gadało ze sobą, tylko każdy się na siebie patrzył i tak hmm, muszę wziąć więcej na przykład na nogi, na ręce lub coś takiego. To była taka walka ciągła. Dobra, ty już masz swoje limity. To... No, no nie, wszystko. No, ej, wszystkie prysznice zajęte, dobra, pójdziesz do tego. Pójdź do tego, nie, bo będzie zawstydzony, nie, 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 o, dobrze. I później pójdziesz do domu i powoli będziemy już kończyć ten odcinek. Ty się przebierz lepiej i wracaj do domu. Dobra. No nie, jak ja nie lubię. Dobra. Um... A dobra, zrób to. I coś szybkiego, krakersy, posprzątaj i pójdziesz spać. E, pójdziesz siku i pójdziesz spać. To brzmi jak fajny. Okej, plan. Wszystko masz na jutro? Masz wszystko na jutro. To dobrze. Jak wstaniesz, to pewnie będziesz musiał coś zjeść. Mm. No, kanapka z serem. Z szynką ci chyba wystarczy. O czwartej ty wstałeś, a ty o której masz pracę? O jedenastej. No to nieźle wstajesz.
Ty co robisz? Troll forum. No. To taki trochę ja. Ale mi by się nie chciało trollować ludzi o piątej, szóstej rano. Ja bym po prostu poszedł dalej spać, mimo to, że nie jestem zmęczony. Dobra, pójdź jeszcze raz, siku. E, przeczytaj coś. Co ja mogę z tym zrobić? Hmm, nic nie mogę. Ej, czy ja kliknąłem? Chyba tak. Mm. Ja nie umiem się tym zajmować, dobra, nie mogę. Nie, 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 dobra, sorry, nie. Jezu, ale to by się nudzi już. Bartek. Dobra, tu masz pracę za trzy godziny. I co ty możesz zrobić ze sobą? Przeczytaj coś, może to ci coś da, może da ci jakąś wenę na pisanie, na coś ci wejdzie tam do głowy, żeby napisać jakąś cudowną książkę. Miejmy nadzieję, bo na razie z kasą u nas krucho i to bardzo. No nie możesz, ponieważ mam pracę, ty. Przepraszam. No nie, no nie możesz, typie. Ale widzisz, siłownia ci uratowała. Dobra, to teraz... Hmm. Ojej, Bartek Boss... Mm, pracuj, ponieważ... To dobrze, że zrobiłeś książkę. Jak ty pracujesz? Normalnie. No to... A, no dobra. Ale przynajmniej już mamy tysiąc. Jest dobrze. Ale w tym momencie... W tym momencie... <laughs> Zapomniałem, że on ma klapki. Dobra. To w tym momencie chciałbym skończyć ten odcinek. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że jesteście bezpieczni, że lekcje wam idą dobrze, że same szóstki, piątki, czy co tam macie w szkole. Bądźcie bezpieczni. Dziękuję. Pa!